Na Kamila. A to sa samo imię. No Aśka, co zrobisz? Zwolnię cię z tej pracy.
Królowo proroków, królowo apostołów, módl się za nami, królowo męczenników, królowo wyznawców, królowo dziewic, módl się za nami.
Pierwszego maja dwa tysiące trzeciego roku, czyli dokładnie dziesięć lat temu, została poświęcona nasza szkoła, miejsce, gdzie uczą się nasze dzieci. Jeżeli ktoś uczestniczył w pierwszych majówkach, to zauważy, jak pięknie zmienia się nasza szkoła i jej otoczenie.
A mama jest mamusiu, że dałaś mi życie, za to, że mogę istnieć, za to, że zawsze w potrzebie, za to, że zawsze raz mnie jesteś blisko. Chwile razem spędzone nigdy nie będą stracone. Dla mnie liczy się tylko ty i twe serce, mamusiu.
Do domów poszliśmy, wszędzie nam dali. O co prosiliśmy, dane o swoich rodzinach, bardzo pięknie, państwo Mrózkowie i tak dalej. No cóż więcej mogę powiedzieć? No mogę odczytać ten fragment, ale tylko chciałbym wyjaśnić, że dotyczy on lęków, które dzisiaj są tak samo obecne jak i wtedy. To było dokładnie sześćdziesiąt lat temu, kiedy miał się urodzić mój starszy brat. Do budynku dworskiego przyjechali, co wyświetlali Murzynka. I ja poszłam. Wyświetlali różne przygody jego, przeważnie na morzu.
Dziękuję dyrekcji za miłe przyjmowanie mnie w szkole. Bardzo duże podziękowania należą się panu Olszewskiemu, który wszystkim korygował i trzymał nad tym rękę. Dziękuję księdzu proboszczowi Jerzemu, który też promował w kościele mój wiersz o krzyżu. Została mi jeszcze młodzież. Dziękuję wam, młodzieży, za przepisywanie tych szpargałów. Myślę, że moimi błędami, które robię, bardzo się nie zgorszyliście. Niezmiernie jestem wzruszony waszym dzień dobry. Nieraz nie nadążam z odpowiadaniem. Można powiedzieć, piękna szkoła i piękne w niej młodzieży wychowanie. Jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy zaangażowali się do wydania moich pleciug.
Kolejny z utworów, który pragniemy zadedykować właśnie Państwu. Pragniemy ten utwór poświęcić właśnie naszej babci Teofilii. Utwór nosi tytuł Matczyny Dom. Słowa generalnie są twórców ludowych, muzyka również, ale aranż do tej piosenki jest naszego tat-, mojego, naszego taty Franciszka.
Matczyny dom to istny raj, dar Ojca Niebieskiego. Chociażbyś przeszedł cały świat, nie znajdziesz piękniejszego. Tu się dzieciną pierwszy raz do Anglii uśmiechnęła. Tu się uczyła Boga znać, tuż modlić się uczyła. Tu się dzieciną pierwszy raz do Anglii uśmiechnęła. Tu się uczyła Boga znać, tuż modlić się uczyła. Tutaj na każdym kroku się matczyne strzegły. Tutaj zabawa ciągnie ci i twoje młode biegły. A jeśli przyjdzie, wyjdź stąd i odejść świat daleki. Matczyny dom, dziecino miej, w pamięci swej na wieki.
Poświęcona jest mojej ojczyźnie. Jest to również melodia biesiadna, zaaranżowana przez naszego tatę, brata Franciszka Pastuszaka. Drodzy Państwo, ta piosenka i tytuł jej to właśnie piosenka X o mojej ojczyźnie, czyli naszej.
Moja ojczyzno, jak ja tęsknię za tobą. Moja ojczyzno, tyś czaru snem, droga i bliska, serce ci goreje, a w moich oczach
Pozdrowienia.
Gdyby pan jeszcze tata napisał. Powiedział, że go podpisaliście. Trzymaj. Trzymaj.
A reszta później.
I drodzy Państwo, kolejny nasz utwór Tadeusz Jerzy Kasztanin udopnie scenę kolejnym wykonawcą. Drodzy Państwo, zapraszamy teraz do wspaniałego amerykańskiego marsza Marching Band.
Serdecznie witamy wszystkich na majówce i zapraszamy do udziału w różnych grach, teleturniejach i konkurencjach sportowych, w których można wygrać atrakcyjne nagrody. Atrakcje zostały przygotowane przez klub inicjatywny działający w naszej szkole dzięki projektowi Ruszamy po wiedzę świat, finansowanego przez Unię Europejską. Składa się z trzynastu uczniów gimnazjum.
W teleturnieju bierze udział, biorą udział dwie drużyny, po cztery y, osoby w każdej. Drużyny będą odpowiadać na pytania z wiedzy ogólnej. Y, gdy dana drużyna odpowie źle dwa razy, drużyna przeciwna ma prawo do narady. Gdy dana drużyna odpowie źle trzy razy, głos udzielany jest drużynie przeciwnej.
Tomek? Tomek przedstaw drużynę. My nazywamy się Szóstoklasiści. Tomek, Patryk, Daniel, Max. Max. Druga, kapitanem drugiej drużyny jest pani dyrektor. Zapraszamy serdecznie przed scenę panią dyrektor.
Małe dzieci, chodźcie ze mną.
Pani dyrektor, prosimy o przedstawienie drużyny.
To są moje dzieci. Agnieszka.
Tośka.
Antonina.
Józiu.
Józiu.
Prosimy o nazwę drużyny.
Oddajemy głos Karolowi Strasburgerowi. Proszę bardzo.
W pierwszej rundzie pytanie jest następujące. Jaki przedmiot sportowy może trzymać lekkoatleta? Pierwszy pani dyrektor.
Młot.
Ba- bardzo dobrze, e, otrzymują, e, otrzymuje pani drużyna dziesięć punktów. Następna e, odpowie, e, odpowie pani Maślanka.
Myślcie, chłopaki, już.
Jaki przedmiot sportowy może trzymać lekkoatleta? Bardzo dobrze, otrzymuje pani pięć punktów. Następna odpowie pani. Jak, jaki przedmiot sportowy może trzymać lekkoatleta?
Oszczep.
Bardzo dobrze, otrzymuje pani piętnaście punktów. Następny odpowie pan wójt. Jaki przedmiot sportowy może trzymać lekkoatleta?
Różne rzeczy, ale ja myślę, że kule.
Bardzo dobrze, otrzymuje pan dwanaście punktów. Zapraszamy dwie drużyny po cztery osoby. Jedna już jest.
A jakim chcesz kolorem?
Dwie czteroosobowe.
Zielony.
Zielony?
Może chcecie...
Nie, pomarańczowy.
To jest szóstej klasy znowu. Do ostatniej konkurencji zapraszamy panie i panów wprawione w kuchni. Konkurencja nazywa się Najdłuższa Obierka. Wygrywa ten, kto obierze ziemniaka, jego obierka będzie najdłuższa. Konkurencję poprowadzi Natalia. A więc prosimy dwie chętne osoby. Mamy już dwie, więc dziękujemy. Wielkie brawo.
Musi być najdłuższa. Natalka, mikrofon do ręki i mów, o co chodzi.
Trzy, cztery, start.
Dookoła, tak nie dasz rady.
Nie takie poszty.
Trzyma się nóż i kręci się ziemniakiem. Cicho bądź. Kurde. Ej, przepraszam. Kasiński dobry, e, patrzcie jaką ma długą skórę. O mamo!
I krój teraz ziemniaka.
Ale mają być obierki.
Ma być jedna cała.
A więc wygrał Kamil Kasiński. Wielkie brawo.
Proszę, Kamil. Odłóż obierki, Natalce oddaj. Natalka, zbierzesz to. Bardzo proszę. A Patrycja, nagroda pocieszenia.
Na majówce w Kamionnej wita Was zespół muzyczny River. Zapraszamy razem z nami do wspólnej zabawy. Daj mi dzień, jeden dzień, jedną noc, jeden sen. To powinno znów wystarczyć mi do jutra. Daj mi dzień, jeden dzień, jedną noc, jeden sen. To Wiem, że chyba noc będzie za krótka. Moja mała blondyneczko, czy ty o tym wiesz? Na, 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 na. Tyle razy cię spotykam w każdym moim śnie. Moja mała blondyneczko, czy ty o tym wiesz? Na, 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 na. Tyle razy cię spotykam w każdym moim śnie.